Witam bardzo serdecznie, ja jestem Krokol. Backpack Battles, któż by się spodziewał. Zacznijmy kolejną grę rankingową i zostaliśmy na starcie panią Reaperkę tym razem. To już po update'cie jesteśmy, już się zaczyna sympatycznie. Ale po co my tu mamy w ogóle zamiar lecieć? To jest bardzo dobre pytanie. Bo mamy tego grzyba nowego. Mamy tę katanę. Jest bardzo dużo nowych, unikalnych rzeczy też. No właśnie. No i pytanie, po co my tak właściwie lecimy? Bo na upartego jest też możliwość po prostu polecenia na uniki jakieś? No bo jak mi się trafi w skill shopie ta skrzynia taka z Gubertem, że będę miał na nowe te, no to na nowe uniki, no to raczej grzechem by było na to nie polecieć, tak? Mi się tak wydaje. Myślę, że się oboje dobrze zrozumieliśmy. <laughs> Zobaczymy, jestem ciekawy, czy ten młocik mi przyfasoli wystarczająco dużo, czy ja mu więcej. No niestety on więcej, jeszcze miał tą tarczę śmierdzącą. No lepszy, lepszy zawodnik. Mogę sobie zrobić od razu Serpent Kruka. Ale nie wiem, czy ja to chcę zrobić od razu. Ogarnę, ale na razie tego nie łączę. Sloty są spoko, ale za wcześnie. Świnka lepsza. I może młota kupię, poniszczę sobie te świnki. Poczekam. Poczekam z ich zniszczeniem, bo może mi się trafi też w skill shopie ten właśnie skill na to, że po zniszczeniu świń dostanę nie tylko pieniądze, ale itemy. To by było mega dobre. Mega, mega dobre. Oj. O. A nie wiem, wstałem niedawno dopiero, wiecie? <laughs> Taka ciekawostka. Dopiero co wstałem. Ale czy mi z tym jako bardzo źle? Mi się wydaje, że nie. Myślę, że jest spoko. Pobudka i tak dalej. No, chciałem wstać trochę wcześniej, nie będę się oszukiwał, bo wstałem o 9, a chciałem wstać w pół do 9 na początku. Dlaczego tak wcześnie? Bo idę na siłkę jeszcze zaraz. Chcę się trochę wyrobić, chciałem właśnie odcinek nagrać. Później po siłce sobie może odpocznę trochę, drzemkę jakąś ewentualnie walnę, jeżeli nadal będę zmęczony. No i stream, nie? Stream, a potem wpada ziomek i oglądamy Deadpoola i Wolverina. Kurde, zaopatrzenie gotowe. Wiecie, co jest 5. <laughs> Dobra. No nic takiego się nie trafiło, więc od razu idzie do niszczenia. Niestety. Albo lecę pod whetstone'y, albo lecę pod to zwykłe. No ja bym tego whetstone'a mimo wszystko ogarnął. No, dostaliśmy na starcie fajnego whetstone'a, więc myślę, że spoko. Niestety slotów nie mam, ale jak posprzedaję sobie rzeczy, to będę miał na spokojnie. Dobra, to możemy sobie od razu połączyć. Piggy banka też od razu rzucamy. I chyba zamiast płomienia wolę to. Myślę, że tak. No i myślę, że jest spoko. W ogóle kolekcjonujecie coś? Bo ostatnio wyszła na telefon gierka Pokémon Trading Cards, coś takiego. To jest typowa gierka od Nintendo, normalna. I ona właśnie polega na zbieraniu kart Pokémon. Dokładnie tych fizycznych właśnie, co są, tylko w wersji elektronicznej. Tam co 12 godzin możecie paczkę otwierać, później walczyć normalnie. I mi się to mega podoba. Ja sobie gram codziennie, otwieram sobie paczki, jak mam możliwość. I wydaje mi się, że to jest kurde super opcja, że coś takiego zrobili, no bo te karty same w sobie są naprawdę drogie. No wydać ile one kosztują? 20 zł za paczkę? To jest trochę pieniędzy. No a jak takie coś się trafia, to nawet spoko bym powiedział, nawet sympatycznie. Więc dajcie znać, czy coś kolekcjonujecie. Ja też zawsze lubię te figurki ze Skylandersów kolekcjonować. Kurde. Fajnie tak. Kurde. Przeziębiłem się chyba lekko, nie? Bo za oknem zimno. Ja zapomniałem zamknąć okno od ziomka i zostawiłem mu drzwi otwarte. Właśnie w pokoju obok, nie? I kurde, zdupiłem sobie chyba fest, no bo teraz piździ fest. A mi się kichać zaczyna chcieć. <laughs> Och. Niemiło. Naprawdę, niemiło. Nie polecam takiego niedbania o siebie. Wydbajcie o siebie. Kamienia mogę też wyrzucić w sumie, kurde, i mogę coś przyspieszyć. Banana przyspieszymy, no bo to jest w sumie jedyna taka główna rzecz, która na coś wpłynie. Ja bym zrobił sobie tego Guberta właśnie, którego robię. Banana kolejnego również chętnie sobie ogarnę. No wywalamy te bunch of coinsy, no najwyżej, no trudno, nie? Na sztylety chyba nie chcę lecieć, ja chyba chcę wymienić później Hammera na jakąś inną broń, ale jeszcze nie wiem jaką. To jest jeszcze kwestia sporna i kwestia przemyślenia. Na pewno. Może tego gubertowego jakby. No, znaczy, nie mogę tak robić. Nie mogę sobie przewidywać, co może dostanę, czego może nie dostanę. Kij wie, co ja dostanę. Mogę trafić zupełnie największy gówno, jakie istnieje. No już kurde, kolejny sztylet mi się na przykład trafił, no to już jednak sztylety. <laughs> No ja nie wiem, nie? No to jest kwestia bardzo sporna, co tu się dzieje w tym momencie. No tyle w temacie. Dziękuję. Dobra, sorry. Nie przesadzajmy. Ogarnijmy się. Walnijmy coś takiego może. Pyk. Dobra. Tu mogę walnąć banana. I najlepiej by było dla mnie, gdybym walnął sobie też jakoś tak. Chyba tak by było najlepiej. No tego mi będzie ciężko koło siebie postawić. To na razie mi nic nie daje. Kompletnie nic. Więc zostawmy to tak jak jest. Mamy jeszcze dużo pieniędzy, sloty. Jest broom. Na sztylety to może być całkiem fajne. No, na sztylety to jest całkiem spoko, ale tego chyba nie chcę robić. No po co mi nakładać mróz, naprawdę. Szanujmy się. Chyba że coś innego jeszcze, ale nie wiem co. Zróbmy tego, ten i może jednak na te sztylety pójdę, no. Nic mi nie stoi na przeszkodzie póki co. Nic mi nie stoi na przeszkodzie. Jednak stoi mi coś na przeszkodzie. Stoi mi Wooden Sword, który lepszy jest. <laughs> Bo bym poszedł sobie pod tego Falcon Blade'a. Dawno pod niego też nie leciałem. Falcon Blade ty się nazywasz? Falcon Blade. No. Chyba że się trafi Ripso Blade. To może tą katanę wtedy. Ale tylko wtedy. Tylko wtedy. Tak, to nie. Dobra. Pyk. Właśnie jest ten. Zapominam w ogóle, że jest ten Molten Dagger jeszcze, ten taki płomienisty cały. Bo on jest taki z dupy trochę. Znaczy nie jest zły, on dużo bije, ale to tylko na tej. Tylko na pani pyromancerce. Tak to z dupy trochę. Dobra. Tu jest szansa wygrać, tylko że on sobie regeneruje więcej HP niż ja generuję sobie tarcz. Bardzo dobre określenie, myślę. Ale jest spoko. To jest kolejny whetstone. Okej. Wyrzuciłem sobie w ten, nie? No tak, wyrzuciłem sobie rękawice. No jo. I co, i dobrze mi z tym? No nie wiem. Zróbmy coś takiego może. Te banany trzeba jak najmocniej przyspieszyć, bo bez przyspieszenia bananów jakiegoś większego to nie ma najmniejszego sensu. To jest nasz cel.
Ja chcę Mana Orba. Nie widzę w nim żadnego zastosowania tutaj, za to w Holy Armorze nawet coś mi tam świta. Ale nie wiem, czy on nie jest za drogi. Kupię se sloty i poroluję jeszcze. No i Stone Skin Potion jest fajny, bo z niego na pewno coś mogę zrobić. Prędzej czy później. Na teraz nic, ale na później na przykład hełm albo buty. Obie te rzeczy są naprawdę na tyle dobre, że obie rzeczy się opłaca robić. Dlatego póki co Stone Skin Potion jest taką potką, którą się opłaca kupować, nawet jeżeli ona nic nie robi. Ja tak to odczuwam przynajmniej. No, bo tu ci się buty trafią, tu coś takiego i od razu jest lepiej. No jeszcze bardziej tego Curse Daggera mi chcesz wrzucić? No na Falcon Blade'a to średni ten Curse Dagger chyba. Czy nie? Czy Curse Dagger i... No może w sumie. No dobra, no. Namówili. Dobra. Tak, to walnijmy na razie. Ciebie mogę tu walnąć, to bez różnicy. Mogę przyspieszyć chociażby bananka. Box of Riches bym wziął. Prawdopodobnie trafiało mi się o wiele wcześniej, no ale niestety się zawaliłem w akcji. Na przyspieszenie później też chętnie. Na razie to jest tylko na staminę, co też jest bardzo dobre. Kolejna rundka. No troszeczkę czuję gardło. <clears throat> Przypał fest, widzowie, przypał fest. Mam nadzieję, że się nie pochoruję. O, zrobię sobie herbatkę taką cieplutką, jak wrócę z siłki. Ej, ale to brzmi jak dobry plan. Rozgrzeć się tak troszeczkę. Zarzucę sobie coś tutaj, jakąś bluzę chociażby i kurde, będzie zarąbiście. To jest plan, widzowie, to jest plan. Jaki kurde sprytny. Wydaje mi się, że sprytny. Dobra. Też jest ciekawe. Ale chyba nie na tyle. Slocik tak. No potrzebuję drugich rękawic. Jak mi się trafią drugie rękawice, od razu sprzedam młot. No kurde, ciężko się zaczyna robić. Naprawdę się ciężko zaczyna robić. Może ten Cup of Resilience mi pozwoli wygrać na tyle dużo, że coś dostanę z tego.
No dobra, zobaczmy. Czy mój młot z dwoma sztyletami wyrobi? Na razie się na to nie zapowiada. Kurde, ale idzie kiepsko. Dobra, widzę już dwie nowe rzeczy. Mamy Thornburst, czyli co 10 sekund stunuje na pół sekundy i daje 3 ciernie. Maksymalnie 3 razy. Odpala się 3% szybciej za 5% szybciej za każde ciernie. Stunuje? Jednak te sztylety lecę? Coś ja nie wiem już, nie? Tak wypieram te sztylety cały czas. Dobra, co dalej? Itemy Holy mają 15% więcej szans na żeby być na przecenie. Oli Lampa i Djinn Lampa są teraz Holy też. Itemy w tym odpalają się... Holy itemy w tym się odpalają 40% szybciej. Dobre, ale sytuacyjne bym powiedział bardzo. No wezmę to i pójdę już na te sztylety śmierdzące, więc to raczej idzie na sell w tym momencie, mi się wydaje. No bo to nie mam tyle staminy, żeby to w ogóle mieć jakikolwiek powód do trzymania. Ale z dupy fest, nie? Wam powiem, naprawdę. To do sela. To zostaje, to zostaje, to na sela. To na sela kupuję to i jeden reroll. No idzie kiepsko. Mam ostatnie zdrowie. To mi nic... Nie, to mi dużo da, bo będę miał fajne sztylety, które będą biły więcej, ale staminę zużywać to mi bez różnicy. Tak może zrobię. Bije więcej, nie? I teoretycznie częściej. Nie wiem. Nie wiem, ja tu widzę przegraną póki co. No dobra, sprzedajmy to. Kupiłem ten tego whetstone'a w końcu? Nie. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, że to zrobiłem. Śpieszmy sobie ciebie, może kupię sobie to. No i to Spike Shielda chyba muszę zrobić, nie? Tak mi się wydaje. To ja tu chcę przyspieszyć. Ja coś chcę. Ale nie wiem co. No właśnie. Dobra, nie no, chyba jest okej, nie? Wydaje mi się, że spoko nawet.
Te snowballe są spoko, nie? Ze 150 chłop ma już 15% jest maksimum from items. A, no czyli jak. Aha, okej, czyli nie, że zaczyna z mniejszą ilością max AP, tylko że dostaję mniej max AP z itemów. Czyli ser? Czyli to jest bardzo dobre na ser. Bo ser już aż tyle wtedy max AP nie daje. Okej, nadal daje dużo. 15% to jest nic praktycznie z 10, ile to jest? Licząc 2, no to jest i tak 8 max AP. Na Pandemonium to jest wystarczająco dużo, nie? Potek nie mam. To może być. To wrzućmy na razie tak. Zróbmy sobie Spike Shielda. Spike Shield lepszy, moim zdaniem. To jest na sell. Weźmy, kupmy jednego stamina saka. Fanfara. Empowera może, tak? Usunąć staminę z przeciwnika. Ona jest strasznie sytuacyjna. Empower może mi dużo dać. Daj, weźmy go. Weźmy go. I liczę, że się poszczęści. 4. 4. Tu chyba było więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, zostawmy to tak na razie. Chociaż mógłbym zrobić to lepiej, ustawiając to tak. Jest 6. Dobra, czyli 60% szybciej się odpala. A fanfara nie jest najlepszym itemem, ale wystarczy, że mi daje właśnie jednego Empowera i już uważam, że się zwróciła. Dwa Empowera tym bardziej. Jak będzie usuwać mu staminę, którego i tak praktycznie nie zużywa, więc okej, nie usuwaj mu staminy, możesz mu manę usuwać, tak, to najlepiej. Okej. Okej. Blood a o, Daggera muszę kupić. Okej. I idzie naprawdę powoli, bardzo sympatycznie. Bardzo mi się podoba, że idzie to w przyjemnym kierunku. Daggera weźmy blisko po prostu. <clears throat> Ja chcę robić Molten Daggera, ja bym musiał mieć coś, co generuje mi przyspieszenie chyba, nie? Żeby sobie zrobić fajnego Molten Daggera. Bo on, no właśnie, on zużywa tego. A ciężko chyba wziąć cokolwiek, co mi może generować te, nie? Przyspieszenie hita.
To mi teoretycznie może wygenerować hita. Jakbym grał pod Cauldrona, to też, ale tak to niezbyt. Tak to ciężko, no. To faktycznie. Do wywalenia. Kurde, który ten Gubert mi się już trafił, to... Damn. Zaczyna się ciekawe z tymi Gubertami. Ja bym zrobił normalnie Rainbow Guberta tu. Autentycznie. Jakby trafi mi się potka, ja bym zrobił jednego Mana Daggera. Czy jak on tam się dokładnie nazywał. Co to jest? Spectacular? Funny Packs dają 10% więcej increase speeda, czyli zamiast 10 dają 20, tak? Dobrze rozumiem? Obstawiam, że tak. Stamina Saki dają 10% bazowej regeneracji staminy? Okej. Potion Belty dają dwa buffy, jeżeli potka jest w środku. Żyta? I Protective Purse daje jeszcze 15 więcej armora. Okej. Bardzo bezpieczny, ale dobre. On nie ma, nie, ma jednego stamina saka, czyli ma większą generację staminy, co mu nie jest aż tak potrzebne. Funny Packa mocno przyspieszonego. Nie, nie działa. Trigger speed. Nie wiem. Bo to nie jest szybkość używania, to jest coś innego, ale nie wiem co. Dokładnie. Nie wiem, zignorujmy chyba. Te sloty gdzieś tu zmieszczę. Zmieszczę. Nie zmieszczę. Zmieszczę, zmieszczę. To wystarczy, że zrobię tak. Też działa. I to mogę na przykład tu walnąć. Może być. <laughs> Kurde, bałwana bym kolejnego też mógł kupić, bo on naprawdę nie jest zły. Ale nie wiem, czy jest na tyle dobry. Połączmy sobie te topazy. No i ananas to już jest coś fajnego przez ciebie. Kurde, to jest dobre, nie? Takie dobre po prostu. Po prostu dobre. Nie wiem, co ja mam w takim razie o tym sądzić. To ile to będzie stunować teraz? Jak ja z tego dostanę do 4. Tutaj mi to coś generuje. Na starcie coś pewnie jeszcze też dostaję. Okej, ty lecisz pod popa. W miarę, ale bardziej pod to. Okej.
Nie trafiły ci się jeszcze te? On chyba... A nie, przecież tego mógł tu wrzucić. A nie wiem, co on kombinuje. No już zamiast 10 sekund, co 6 sekund stanuje. No niestety. Kurde, nie wiem, no tak... Dziwnie mi, tak jakoś tak. No dziwnie, nie? <laughs> Dziwny odcinek, strasznie dziwny. Nic tak się nie działo. Z dupy taki. I fajnie. No nie wiem, co ja mam powiedzieć. No to... Chłop nie był jakiś wybitny, ale no... Ja też nie. No co ja miałem? 3 sztylety na krzyż. Z młotem. No dobra, no jakiś hełm, jakieś coś ulepszanie obrażeń, coś jest, okej, ale... Czy to na tyle dobre? Coś regena, coś many, coś cierni. Z dupy takie, nie wiem, nie podobało mi się. Ale i tak dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja spadam na siłkę, możecie zostawić suba, łapeczkę w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Na razie.